Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy szybko wiadomości od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z której macie kontaktu. Ogólnie mówiąc, czekajcie, słychać mnie? Słychać mnie, dobra. E, ogólnie mówiąc teraz tak, co ta osoba chce Wam powiedzieć, przekazać, tak? Rozjaśnić. Co mów śmiało. Myśl, zamknijcie oczy, słuchajcie, tak jak mówiłam, i myślcie sobie po prostu o tej osobie, tak? A my lecimy z szybkim przekazem od tej osoby. Wiadomość od tej osoby, z którą nie macie kontaktu. Co chcesz jemu, jej przekazać osobie, która o Ciebie pyta, z którą nie masz kontaktu w tej chwili, w chwili obecnej? Mów śmiało. Co chcesz jemu, jej przekazać osobie, która o Ciebie pyta w tej chwili, z której nie masz z tą osobą kontaktu? Czy jest jeszcze coś tak na odchodne, co chcesz jej, jemu przekazać osobie, która o Ciebie pyta? Dobra, wypada jeszcze raz, przetestujemy. Czy jeszcze coś może? Uuu, słuchajcie, poczekajcie chwilę, to wypada. Rozgadano macie tę osobę, będzie dużo przekazów, słuchajcie, od niej. Skupiliście się, widzę, bardzo dobrze. Jeszcze coś? Tak już na odchodne. Tu coś wypada, dobra. Czy jeszcze coś? No ładnie, słuchajcie. Dobrze, już nic. No, tyle, no bez przesady. Się mi wyślizgnęło. Dobra, lecimy, słuchajcie, z szybkimi wiadomościami od tej osoby. Tak, czyli tak, co ta osoba ma do powiedzenia ma Wam? Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy. Mało się starasz. Nie mogę się z tym, nie mogę sobie z tym poradzić. Mhm. Byłeś, byłaś opcji zapasowo, jesteś priorytetem. No ciekawe. Widocznie czuła się ta osoba, słuchajcie, jak opcja zapasowa i dlatego Was tak traktowała, tak. Musi być coś, pamiętajcie, że nie zawsze jest wina jednej osoby, tak? Także musicie brać to pod uwagę. Nigdy Cię nie zostawię. Proszę bardzo. Teraz wszystko widzę wyraźniej. Mogła być tu osoba trzecia, podejrzewam, bo jeżeli teraz wszystko... Sorry, uczulenie, mam alergię na coś. Teraz wszystko widzę wyraźniej, to po prostu mogła to być osoba trzecia. Zaczynam Cię rozumieć, proszę bardzo. Nie mogę znieść Twoich przykrych słów w moją stronę. Mhm. To ja teraz wyznaczam poprzeczki i granice tej znajomości. W tej znajomości, relacji czułem, czułam się jak opcja zapasowa, nie jak priorytet. No to tak jak tu wspomniałam, coś było o tej opcji zapasowej. Mam niespodziankę dla Ciebie. Jestem szczęśliwą osobą. Odezwę się pierwszy, pierwsza niedługo z życzeniami. Wow! A no tak, bo święta się, słuchajcie, zbliżają. No ciekawe. Yy, nie wiem, czy się odezwać, czy nie. Czyli ta osoba jeszcze myśli. Sprawia, że czuję się sobą. Nie wiem, czy sprostam Twoim wymaganiom. Czyli słuchajcie, kochani, za ego duma tu to przemawia, widzę. Za duże poprzeczki stawiacie. Pamiętajcie, że nikt, słuchajcie, nie jest idealny. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Jesteśmy bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami. Zostaw mnie w końcu w spokoju. Mhm.
Koniec naszej znajomości. Wkurzasz mnie, ale i tak cię kocham. No ciekawe, słuchajcie. Spójrz głębiej, dowiesz się całej prawdy. Nie chcę cię znać. Dziękuję ci, że mnie olałaś, olałeś. Przepraszam. Bardzo fajnie. Myślę o nas poważnie. Mam mętlik przez ciebie. Przestań robić mętliki. Zdecyduj w końcu, czego ty chcesz. Ta przyjaźń przerodzi się w prawdziwą miłość, jeśli będziemy współpracować razem wspólnie. Klamka zapadła. Chcę z tobą spędzić swoje całe życie. Wyjaśnij mi w końcu, o co chodzi w tych sytuacjach, które po, które po prostu dochodziły mnie słuchy. Czyli do tej osoby, słuchajcie, dochodziły jakieś słuchy, tak może osoby, no osoby trzecie na sto procent. Nie jesteś moją zabawką, mam żal do ciebie, jak mnie traktujesz. Sytuacja wymknęła się spod kontroli, ciągnie mnie do ciebie. Jestem już inną osobą. Jestem zamknięty, jestem zamknięta na uczucia, boję się zranienia. Też mam uczucia, jestem osobą wrażliwą. Nie możemy stać w miejscu, trzeba ruszyć naprzód. Żałuję, że traktowałam, traktowałam cię, jak nie zasługiwałeś. Rodzina jest dla mnie na pierwszym miejscu. Dziękuję ci za cenne lekcje. Jesteś dla mnie całym światem. Jestem wyzwaniem dla ciebie, ty bądź wyzwaniem dla mnie. Rozpiera mnie ego i duma. Wiesz, jak się kogoś oswoi, to się bierze za kogoś odpowiedzialność, a nie się ucieka. Zastanawiam się, co dalej zrobić. Życie, żałuję tego, co zrobiłam, zrobiłem. Życie mnie tego nauczyło, wybacz mi. Mhm. Czyli dostała ta osoba nieźle po tyłku, że tak brzydko powiem, określę to, że po prostu tak jak widzicie, to się określa. Nie jestem pewny, pewna, jaką podjąć decyzję, bo mam przez ciebie mętlik. Sprawiasz, że mam uśmiech, ale też mam obawy, widzicie. Po prostu to nie był czas dla nas. Nie ufam już ci. Jesteśmy bardziej do siebie podobni niż nam się wydaje. Jesteś dla mnie idealną osobą. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa, gdy się widzę, jak uśmiechasz. Wiem, naważyło się piwa, musimy je wypić. Czemu jesteś taka, taki uparty? Zgubiłam, zgubiłem się na chwilę. Mhm. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. Jesteś moją jedyną połówką na całe życie. Zniszcz swoje ego i swoją dumę. Czuję się jak w bajce. Zapomnij o mnie. Czuję się samotny, samotna. Czułam się w tej znajomości, relacji czułem. Ktoś powiedział mi coś, co mnie zabolało o tobie. Musisz się dobrze starać o tą znajomość, jeśli chcesz ją naprawić. Zdarzyła się w moim życiu drobna wpadka. Lubię cię bardziej niż ci się wydaje. Nie pozwolę ci skrzywdzić. No to taki plus mamy. Zdrada boli, pamiętaj. A, czyli ta osoba, słuchajcie, was oskarża o zdradę.
Ja tu rządzę teraz i stawiam karty. Uuu. Zadzwonię lub napiszę niebawem. Chcę zbudować stabilny dom, czyli sta- chodzi tej osobie, że ta osoba chce zbudować stabilną relację na podstawowym fundamencie stabilnym, nie tam jakieś tam nie wiadomo na czym stoję. Boję się, że mnie odrzucisz i zranisz. Nie ch- chcę ciebie, bardzo kocham cię i tęsknię za tobą. Nie mogę bez ciebie żyć. Zasługujesz na więcej tak samo jak ja. Nie mam już na ciebie siły, poddaję się. Czyli czasami ta osoba ma po prostu zawahania, tak, nastrojów. No ale to związane z waszymi podchodzeniem do sprawy. Ukrywam swoje uczucia, bo boję się, że mnie zranisz, proszę bardzo, i wyśmiejesz, ale chcę ci powiedzieć, że cię bardzo mocno kocham i za tobą tęsknię, wariatko, wariacie. Uuu. Albo się starasz, albo nie. Mam do ciebie nienawiść. Przepraszam, że się odsunęłam, odsunęłam, ale zaczęłam, musiałam cię zacząć obserwować, zacząć. Dość pustych słów i obietnic. Teraz albo zaczynasz działać, albo stój dalej sam w miejscu, ja ruszam naprzód, wróć do mnie. Jesteś miłością na moje całe życie, teraz to wiem. Szukam takiego samego charakteru wariata, wariatki jak ja. Zmieniam się. Nie, nie reaguję, gdy ktoś o tobie wspomina. Yy, nie zostawiaj mnie na lodzie. Czemu mnie ranisz? Trudno jest mi znowu tobie zaufać. Czekam na ciebie całe życie. Nie sądziłem, nie sądziłam, że tak można kogoś kochać. Ja też to czuję, uwierz mi, to samo co ty teraz. Moja duma i ego nie pozwala mi wyciągnąć ręki na zgodę jako pierwszy, pierwsza. Obawiam się, że ta znajomość nie prowadzi donikąd. Będziemy znowu razem. Moje serce jest złamane przez ciebie. Uczucia to nie zabawka, ty się mną bawiłaś, bawiłeś. Tyle osób u nas mieszało. Czułam, że tu są, zobaczcie, osoby trzecie. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść. Nie mogę się skupić przez ciebie, bo cię planuję rozgryzać, rozgryzam. Pasujemy do siebie idealnie. Zawiodłaś, zawiodłeś mnie znowu. Co ja mam z tobą zrobić? Zobaczcie. Nie mogę nie mogłam, nie mogłem pozwolić, żebyś się do mnie zbliżył, zbliżyła. Uśmiechnij się w końcu, bo jest mi smutno, jak jest, widzę, że jesteś smutny, smutna. Jest na ty, jestem na tyle dojrzała, dojrzały, że wiem, co robię i czego chcę i w to idę. Zaczynam, uf, zacznij ufać sobie, nie słuchaj innych, bo inni kłamią. To, to, jest to, co jest między nami, się nigdy, pamiętaj, nie skończy. Czuję, że grasz nie fair. Widzę cię jako matkę, e, nasz ojca naszych dzieci, męża, żonę. Nie wiem, kogo wybrać. Czyli to, słuchajcie, ta os- u tej osoby już widać dużo się pozmieniało. Niedługo spędzimy fajnie czas. Słowa bolą, pamiętaj. Staję się lepszą wersją i lepszą osobą samego, samej siebie. Nie raj mnie więcej, bo to boli. Szczera rozmowa musi być.
Zablokowałam, zablokowałem się na chwilę, przy tobie czuję się bezpiecznie. Nie chcę budować czegoś na niby, tak jak wspomniałam, na stałych, stabilnych chcę fundamentach zbudować. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Jestem całkowicie załamana, załamany twoim zachowaniem. Pokochaj samego siebie, wtedy pokochasz innych. Układam sobie życie na nowo. Ranię cię, bo się boję, że ty mnie zranisz. Karma wraca, pamiętaj. Pragnę cię, więc idę po ciebie. Zdradzam cię. No to tak ta osoba stwierdza, ktoś się coś po prostu narobił wam tu mętliku, tak? Ktoś zazdrosny. To zdradzam cię. I ta osoba myśli, że wy zdradziliście. Ogólnie, wiecie, fizycznie, psychicznie. Ta osoba was nie, że fizycznie może zdradzać, tylko psychicznie po prostu z kimś pisać, tak? Nie wykorzystuj mojej słabości przeciwko mnie. No właśnie. Trudno będzie mi się przy tobie otworzyć. Muszę, muszę to sobie wszystko przemyśleć i poukładać. Ten związek i znajomość jest mega męcząca, bo nie wiem, na czym stoję. Udowodnij mi, że ci na mnie serio zależy. Jestem już, jestem zły, zła na ciebie. Poznanie prawdy spowodowało, że rozpadłam, rozpadłem się na kawałki. Nic, yy, nic się nie zmieniłaś, zmieniłeś. Wyjaśnij mi w końcu całą sytuację, o co tu chodzi w tej grze. Czyli ta osoba stwierdza, że po prostu gracie w coś nie fair z nią. Trzy osoby trzecie. Mam radość. Yy, szukam miłości na stałe, co zbuduję, zobaczcie, na stałych, stabilnych fundamentach. Gdy cię zobaczyłam, zobaczyłem z nim, z nią, serce pękło mi na pół. Yy, mam do, co do tej przyszłości obawy z tobą. Waham się, co dalej zrobić z tą znajomością. Mam wobec ciebie poważne plany. Rozwijam swoje pasje i hobby, rzucam się w wir pracy, zaraz wracam. Dobra. Waham się, co dalej zrobić. Chcę zgody. Czego ode mnie chcesz? Zdecyduj ty się w końcu. Yy, mam yy, poczucie, mam niskie poczucie własnej wartości przez ciebie. Zmieniam się dzięki tobie. Chcę cię poznać bardzo chętnie. Stałam, zostałem zraniony tyle razy, że nie potrafię tego zliczyć. Uzdrowienie nadchodzi. Ten związek jest mega namiętny. Nie wierzę w twoją miłość i w twoje słowa, puste rzucane na wiatr. Czuję twoją obecność praktycznie codziennie. Lecimy dalej. Ciekawisz mnie. Rzucam się w wir pracy, by osiągnąć poprzeczki wysokie, które sobie postawiłem, postawiłem i swoje marzenia. Pa, pa!